Witam Państwa serdecznie w wideopokazie dla sklepu w w w kropka kupujesz kropka p l. Pokażemy dzisiaj niezbędnik. Jest to niezbędnik firmy Camo, model S T pięć. Całość wykonana oczywiście ze stali nierdzewnej. Waga całości to cztery, siedemdziesiąt cztery gramy. Długość, no najdłuższej rzeczy, ale one wszystkie są tutaj równe, to szesnaście centymetrów, szerokość, tutaj na pewno chodzi o łyżeczkę, najszerszej rzeczy to trzydzieści siedem milimetrów. Jak widać, otrzymujemy całość w takim fajnym czarno-przezroczystym etui z takim napem plastikowym do przechowywania. Całość jest spięta też takim fajnym tutaj kółeczkiem, więc no nie, nie jesteśmy w stanie tego jakoś szybko zgubić. Trzy podstawowe rzeczy: łyżka, widelec i oczywiście nóż. Nóż jest taki ząbkowany, więc też nam pomaga to rozkroić inne jakieś rzeczy twardsze, nie, nie tylko takie jak z nożem płaskim. I to wszystko właściwie, bo one tutaj żadnych innych funkcji nie mają, nie mają żadnych ukrytych tutaj kluczy do nasadek czy jakichś śrubokrętów płaskich. No tutaj mamy trzy ak-, akcesoria do jedzenia, głównie i wyłącznie to jest niezbędnik do jedzenia, czyli tak jak mówiłem, nóż, łyżka, widelec. Całość jest wykonana z dosyć grubej stali, wygina się delikatnie, ale nie jest to na tyle gibkie, by nam przeszkadzało w użytkowaniu tego. Sam akurat używam tego niezbędnika podczas jakichś tam wypraw czy kempingów. Yy, nawet sobie dzieci radzą bez problemu z tym niezbędnikiem, więc, więc serdecznie polecam nawet sobie kupić dla całej rodziny. Łatwe jest utrzymanie czystości, yy, jak i łatwe użytkowanie. No i też nie zdarzy nam się to, że widelec po prostu, czy tam łyżka nam się zegnie, czy zniszczy podczas pierwszej próby, że tak powiem, nadziania czegokolwiek, czy przekrojenia. Ten no, dosyć, dosyć to jest sztywne. Cały ten niezbędnik jest dostępny w naszym sklepie w w w kropka kupujesz kropka p l. Dostępny jest również na naszym koncie na Allegro, gdzie serdecznie zapraszam do zakupów. Wszystkie te rzeczy są dostępne od ręki, dwadzieścia cztery godziny wysyłka w takiej ilości, jaką mamy, zwłaszcza na Allegro. Jeżeli potrzebują Państwo większą ilość tego produktu, na przykład, nie wiem, tam dziesięć czy pięć sztuk, a akurat na przykład będą dwie sztuki, to zapraszam do kontaktu, dowiemy się, czy jesteśmy w stanie po prostu w przeciągu czterdziestu ośmiu godzin to dla Państwa ściągnąć. Zapraszam też do oglądania naszych innych wideopokazów, gdzie można zobaczyć inne niezbędniki, nie tylko z firmy Camo, ale też inne, które mamy dostępne, akcesoria. To chyba wszystko. Zapraszam do zakupów w naszym sklepie. Pozdrawiam.